Jednym z naturalnych motywów zakładania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, a tym bardziej wejścia do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością już funkcjonującej, jest zysk, który ma wypracować ta spółka. Zysk ten może być inwestowany, może pozostać w spółce, może też być wypłacany na rzecz wspólników w formie dywidendy. Oczywiście środki finansowe, które znajdują się w spółce, którymi obraca spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, mogą być wypłacane na rzecz wspólników pod różnymi tytułami prawnymi, innymi niż dywidenda. Na przykład na podstawie umowy o pracę, umowy o świadczenie usług, umowy dystrybucyjnej. Dywidenda jest jednak podstawowym zakładanym przez przepisy prawa, chociaż zdarza się, że niekoniecznie przez wspólników spółki, podstawowym mechanizmem podziału zysku pomiędzy wspólników. W związku z tym może nasuwać się pytanie, w jaki sposób, a raczej w jakiej kwocie, w jakich proporcjach powinno dojść do podziału zysku w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością pomiędzy jej wspólników. I to właśnie na to pytanie odpowiem w tym materiale wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga spółka z o o kropka info. Jeżeli szukasz odpowiedzi na pytania dotyczące spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, istnieje duża szansa, że znajdziesz je właśnie na moim blogu. Podstawową zasadą podziału zysku w spółce z o o jest jego podział w stosunku do liczby udziałów w spółce przysługujących poszczególnym wspólnikom. Dotyczy to udziałów o równej wartości nominalnej, czyli zdecydowanej większości spółek funkcjonujących obecnie w obrocie gospodarczym. Istnieje także druga możliwość. W spółce z o o, w której funkcjonują udziały o nierównej wartości nominalnej, to jest każdy ze wspólników może mieć tylko jeden udział, dywidenda należna jest w stosunku do wielkości udziałów przysługujących wspólnikom. W związku z tym wspólnikowi posiadającemu większą liczbę udziałów albo udział o wyższej wartości nominalnej przysługuje odpowiednio większy udział w zysku osiąganym przez spółkę. Od tej zasady istnieją jednak wyjątki. Po pierwsze, możliwe jest funkcjonowanie w spółce z o o udziałów uprzywilejowanych co do udziału w zysku osiąganym przez spółkę. Po drugie, możliwe jest przyznanie wspólnikowi tak zwanego uprawnienia osobistego co do zwiększonego udziału w zysku osiąganym przez tą spółkę. Ułożenie relacji pomiędzy wspólnikami spółki z o o w zakresie dywidendy podlega jednak pewnym ograniczeniom. W związku z tym możliwe jest zatem dokonanie takich odstępstw od ogólnej zasady podziału zysków w spółce z o o, dzięki którym wspólnik posiadający mniejszą liczbę udziałów albo posiadający udział o niższej wartości nominalnej będzie uprawniony do udziału w zysku w stopniu wyższym niż wspólnik posiadający tych udziałów więcej albo posiadający udział o wyższej wartości nominalnej.
O możliwości ułożenia stosunków w spółce z o o w sposób odbiegający od tej ogólnej zasady opowiem szerzej w jednym z kolejnych materiałów wideo. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Wypłata dywidendy jest podstawową metodą podziału zysku osiągniętego przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością pomiędzy jej wspólników. Zysk powinien być dzielony pomiędzy wspólników w stosunku do liczby udziałów posiadanych przez wspólników, ewentualnie wartości nominalnej udziałów w przypadku udziałów o nierównej wartości nominalnej. Od tej zasady możliwe są jednak pewne odstępstwa. Po pierwsze, wprowadzenie udziałów uprzywilejowanych co do wysokości dywidendy. Po drugie, przyznanie wspólnikom uprawnień osobistych w tym zakresie. Te kwestie będę szczegółowo omawiał w jednym z kolejnych materiałów wideo. Na koniec chciałbym podziękować Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Mam nadzieję, że informacje, które uzyskałeś po jego obejrzeniu, okazały się przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem autorem bloga spółka z o o kropka info. Serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia.